Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam na Projekt Denko i z tego co pamiętam, to jest pierwszy Projekt Denko w tym nowym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Mam nadzieję, że miło ze mną spędzicie czas. Dzisiaj pokażę Wam puste opakowania po produktach, do których wracam albo nigdy nie wrócę, albo są tak przeciętne, że w sumie nie wiem, jakie zdanie mieć na ich temat. Zapraszam bardzo serdecznie. Jeszcze dodam, że siedzę dzisiaj w okularach, ponieważ chcę Was dobrze widzieć, a poza tym w ostatnim filmie z Q and A, czyli Waszymi pytaniami i moimi odpowiedziami, um, zadałam Wam pytanie, czy przeszkadza Wam to, że siedzę w okularach, czy jakoś zaburza um, odbiór filmu i bardzo, bardzo dużo osób napisało, że nie, że spoko, jest bardzo okej. Także w takich gadanych filmach będę miała na sobie okulary, aby nie przemęczać oczu. A oczy już nie te, nie te lata, moi drodzy. One muszą mieć okulary, żeby dobrze się czuły. No, tyle mojego wstępu, gadania. Teraz przejdziemy do pustaków i tutaj przesuwam sobie produkty, które rozpoczną dzisiejszy filmik i to będzie kolorówka. Zacznę od korektoru z Too Faced Born This Way. Też to jest ta stara wersja, bo ostatnio, znaczy ostatnio, jakiś czas temu wyszedł korektor Born This Way w tej takiej dużej, nie tubce, tylko no w takim słoiczku, ale wygląda trochę jak podkład, nie korektor. Ja jeszcze mam tą klasyczną, starą wersję i powiem Wam, że to był świetny korektor. Dla kogo polecam? Dla osób z bardzo delikatną, cienką, suchą skórą pod oczami, bo on świetnie nawilża, rozświetla, nie jest bardzo kryjący, absolutnie, wręcz powiedziałabym, że jest średnio kryjący, nawet słabo do średnio kryjący, ale komfort pod okiem jest genialny, także bardzo serdecznie Wam polecam. Czy wrócę do tego korektora? Nie wiem. E, dlaczego nie wiem? Ano dlatego, bo ja nie potrzebuję takiego nawilżenia, rozświetlenia e, pod okiem. Mi wystarczy odrobina korektora z L'Oreala czy inne korektory, które dobrze kryją e, i cienka warstwa wystarczy, aby ładnie pokryć okolice pod okiem. E, może mi się to zmieni, na przykład na starość. Zobaczymy, jak to będzie. Jak już mówię o korektorze, to muszę wspomnieć o moim ukochanym korektorze z L'Oreala Infallible Matte Concealer z mm, Tak, z L'Oreala. Już to powiedziałam. Kolorek trzysta dwadzieścia dwa. Mam już kolejne opakowanie, bo uważam, że to jest najlepszy korektor na niedoskonałości pod oczy, jako baza pod cienie. No, cały czas go używam, także um, naprawdę bardzo, bardzo polecam. E, Teraz przejdziemy do eyelinera. Um, Eyeliner, który mnie zachwycał, e, zachwyca. Mam kolejną sztukę um, i uważam, że nie ma lepszego, czyli ten czarno-złoty eyeliner z Eveline. Moim zdaniem to jest istna petarda. Nie ma lepszego. Miałam tą taką złotą wersję wodoodporną i nie pasował mi, a ten złoto-czarny jest fenomenalny. Głównie przez to, że ma pędzelek właśnie pędzelkowaty, a nie gąbkę, nie patyczek, tylko pędzelek z włoskami i pięknie sunie po, po powiece. Bardzo, bardzo serdecznie polecam. Teraz przejdziemy do kredek do brwi i mam dwie firmy. Pierwsza to Glam Shop, kredeczka, która była niedawno nowością i patrzę, jaki tu mam kolor, trójeczka. Bardzo fajna kredka, kolor, konsystencja, to jak się nakłada, świetna jest tutaj spiralka, ta, tutaj, no nie tutaj. Tutaj spiralka, szczerze mówiąc chyba zostawię sobie to opakowanie dla tej spiralki, bo jest bardzo precyzyjna, malutka, świetnie rozczesuje. No moim zdaniem jedna z lepszych spiralek mm, do brwi, jakie są na rynku. Jeżeli chodzi o kredkę, to nie mam jej nic do zarzucenia oprócz jednej rzeczy. Jest jej tak mało, że zużyłam ją chyba w dziesięć dni. A dla porównania kredki z Golden Rose, o których zaraz będę też mówić, e, starczają mi na około trzy tygodnie, nawet miesiąc. Także jeżeli miałabym porównać te dwie kredki, to niestety Glam Shop jest bardzo niewydajny. E, szkoda, bo jakość była bardzo dobra. No a jeżeli już mówię o kredkach do brwi, to muszę Wam pokazać cztery kredki z Golden Rose w kolorze sto dwa, to jest ta seria Long Stay i niezmiennie to są moje ukochane kredki. Tak jak powiedziałam, starczają mi na około cztery tygodnie. Bardzo, bardzo mi służą i jak próbuję zmienić na jakąś inną kredkę, wiecie, eksperymentuję, to zawsze wracam z podkulonym ogonem, bo to są najlepsze kredki do brwi. Long Stay sto dwa to jest mój e, numerek I dzisiaj też mam na brwiach rewelacja. Zbliżamy się do końca działu z kolorówką. Zostały mi jeszcze trzy tusze, które chcę Wam pokazać. Pierwszy tusz z Benefitu Roller Lash, czyli niezmiennie mój ukochany tusz, który według mnie jest świetny. Nie tylko według mnie, moja siostra go bardzo lubi. I jak chcę komuś kupić naprawdę dobry tusz, to mm, kupuję albo Roller Lash z Benefitu, albo Eveline i to jest tusz, który mam teraz, używam, teraz mam też na rzęsach i uważam, że jest ogromną konkurencją dla Benefitu, bo jakość, podkręcenie rzęs, czerń, rozdzielenie, no jest bardzo podobna. Tyle, że Eveline kosztuje kilka złotych, czasem kilkanaście złotych, no a Benefit wiadomo około stu złotych, także jest różnica, co nie zmienia faktu, że Benefit naprawdę jest świetny. Jeżeli chcecie komuś zrobić taki bardziej ekskluzywny prezent, to bardzo, bardzo polecam. Benefit Roller Lash, rewelacyjna maskara. No a jeżeli chodzi o Eveline i to jest tusz, tu mi się zdarły napisy, to wezmę mój obecny Big Volume Oh My Lash i to jest tusz, który naprawdę mi świetnie mm, służy. Zobaczcie, ma taką wielką szczotę mm, i świetnie rozdziela, że mam nadzieję, że się nie urąbałam. Tak, zróbmy chwilę przerwy dla łamaki. Jestem! Tak, to cała ja. Wszystko mi dzisiaj leci z rąk, ale dotrwamy do końca, mam nadzieję, dzisiejszego filmu. E, moi drodzy, to jest rewelacyjny tusz, rewelacyjna szczotka, rewelacyjna formuła. Ja Wam bardzo polecam, jest bardzo czarny, co widać tutaj na załączonym obrazku. No po prostu jest świetny, naprawdę polecam. Ostatni tusz, który chciałam Wam pokazać, jest bardzo ekskluzywny. Miałam ogromne nadzieje wobec niego i uważam, że jest niewarty aż takiej ceny. Nie wiem, czy bym dała połowę tej ceny. Jest to tusz z Givenchy, e, czyli no już taka górna półka. I to jest tusz, który wywalam. On się kompletnie nie sprawdził. Do tego moim zdaniem Um, podrażnia y, skórę, powieki, oczy. Słuchajcie, to jest taka mm, dziwna szczoteczka. Ona się tutaj łamie, taki bajer. E, I oprócz takiego bajeru e, ona nie robi nic. Ja mam tu jeszcze taki dziwny kolor, który dostałam, bo on jest taki brązowo-czerwony.
No i wszystko by było fajnie, gdyby ładnie y, ta maskara y, malowała rzęsy, a y, w zasadzie nie maluje rzęs. Ja jestem absolutnie na nie, jeżeli chodzi o tą maskarę. Być może gdyby była czarna, to bym y, łaskawiej podeszła do niej, bo widziałabym jakieś efekty na rzęsach, a przez to, że jest kolorowa, y, to widzę tylko takie plamiste miejsca na rzęsach, bez ładnego wytuszowania, bez ładnego podkreślenia rzęs. No, no, no nie. Próbowałam do niej wracać wiele razy i stwierdziłam, że to jest dobry moment, aby się pożegnać. Ja maskary nie przekazuję dalej, bo uważam, że to jest coś, co dotyka bardzo wrażliwe miejsce, czyli oko, i nie wyobrażam sobie, żeby ktoś używał po mnie maskary, dlatego niestety idzie do kosza. Żałuję, cieszę się, że mogłam przetestować, ale, ale czy polecam? Ja osobiście nie, choć wiem, że być może komuś ta maskara przypadłaby do gustu. Przechodzimy do działu włosy i mam tutaj tak naprawdę trzy rzeczy do pokazania. Najpierw oczywiście szampon Alright Camellia, mój niezastąpiony, najlepszy szampon już od wielu, wielu lat. I powiem Wam, że jak ktoś kupuje ten szampon, najpierw z taką rezerwą, no bo nie jest to tani szampon, nie ukrywam, to potem pisze do mnie: Bogusia, dziękuję za polecenie, bo to jest cud, cud, cud. Włosy są miękkie, super um, oczyszczone. To jest szampon, który dba o skórę włosów, która jest nadmiernie um, przetłuszczająca się, wydzielająca sebum i potem niestety widać to na naszych włosach. Także świetnie pielęgnuje włosy, naprawdę to jest rewelacja i Wy to potwierdzacie. Piszecie do mnie i mówicie, że to jest świetny szampon, bez którego też już nie możecie żyć, tak jak ja. Także ja mam tu taką wielką litrową butelkę. Ostatnio liczyłam razem z Wami, na ile mi taka butelka starcza, więc tak mniej więcej na pięć miesięcy, czasem pół roku. No rewelacja, naprawdę świetny szampon. Kolejny produkt to oczywiście lakier do włosów z Goldwella, niezmiennie ten sam, czyli Perfect Hold. On świetnie utrzymuje włosy, jak ułożycie je, ale nie obciąża, nie skleja, nie robi z włosów takich lepkich, nie wiadomo jakich. Świetne, naprawdę ja używam też już od kilku lat i nie wyobrażam sobie um, używać inny.
To jest lakier do włosów z tej, tej serii suchych lakierów. Rewelacja, bardzo serdecznie Wam polecam. I tutaj mam jeszcze trzy produkty z tej samej firmy, czyli Batiste. Ale mm, powiem o każdym kilka słów. Pierwszy suchy szampon z Batiste to jest Coconut and Exotic Tropical i bardzo lubię ten zapach. Ogólnie nie przepadam tylko za jednym Batistem, który też Wam pokażę, ale ten Exotic jest świetny i ja raz na jakiś czas używam suchego szamponu. Dlaczego? Dlatego, bo jak zaśpię, nie mam kiedy umyć włosów, a mam długie włosy. Ja mam włosy, które już sięgają mi za tyłek, czego nie widzicie, bo ja zawsze spinam włosy do tyłu, ale jak mm, zaśpię, nie mogę umyć włosów, nie mam kiedy ich wysuszyć, no to wtedy reanimuję je właśnie Batistem. No i tak, Exotic jest świetny, mm, ale kiepski, znaczy kiepski, mi nie służy szampon Plus yy, i on z tego, co pamiętam, jest z dodatkiem lakieru do włosów, coś takiego. I chyba y, polecała y, Hello Zoś, y, dlatego kupiłam. Y, I tak, powiem Wam szczerze, że z tego byłam najmniej zadowolona, bo według mnie y, oprócz tego, że odświeża włosy, to jeszcze je zlepią. Ale jest jeszcze jeden, z którego jestem zawsze bardzo zadowolona i poleciał. Muszę podnieść, czekajcie. Mówiłam, że mi dzisiaj wszystko leci. <laughs> Brawo ja. I poleciał mi mój ulubiony suchy szampon z Batisty, czyli o zapachu wiśni. Słuchajcie, on moim zdaniem najlepiej pachnie, ale też najlepiej mm, odświeża włosy. Nie wiem, czy to kwestia zapachu i tak się nastawiam, ale naprawdę zawsze w Rossmannie czy w innych drogeriach szukam wiśni, bo według mnie najfajniej odświeża włosy, no i zapach jest bardzo przyjemny. Także tyle, jeżeli chodzi o rzeczy do włosów. Przechodzimy do następnej kategorii. Teraz zabieram Was pod prysznic i to będzie krótka kategoria, bo mam tylko dwie rzeczy do pokazania. Pierwszy żel pod prysznic um, przyjechał aż z Chorwacji. Mam nadzieję, że nic nie pomyliłam. Um, przywiozła mi siostra z wakacji, była w zeszłym roku e, i powiedziała, że była w szoku, że tam e, wszystko mają z różami, w sensie kosmetycznie. Szaleją na punkcie róż, zapachu róż e, i przywiozła mi taki żel pod prysznic, który myślałam, że będzie delikatnie różany. Moi drodzy, jak się myłam, to miałam wrażenie, że się kąpię w kwiaciarni róż.
Był tak mocny, intensywny i to nie chodzi o to, że to jest ciężki, taki babciny, różany zapach, absolutnie nie. Z jednej strony bardzo mi się podobał, a z drugiej, jak już kończyłam prysznic, to miałam dość, bo zapach był tak bardzo mocno intensywny, także polecam spróbować, choć nie wiem, czy będą tu aż tacy entuzjaści różanych zapachów. Jeżeli będą, to ja bardzo serdecznie polecam. Piękna butelka, no i zapach bardzo mocno różany. Mamy tu dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Fajny był, taki wydajny, ładnie mył, ogólnie spoko. Kolejny produkt z Luxie i to jest chyba jakaś nowość z tej marki. pięćset mililitrów, egzotyczny zapach z papają. I powiem Wam szczerze, bardzo fajnie mi się używało, bo to jest um, rzeczywiście taki świeży, egzotyczny, owocowy zapach. Ja lubię takie zapachy pod prysznicem, lubię się budzić, mieć energię co rano, um, a takie zapachy mi dodają energii, także polecam, jeżeli będziecie widzieć w sklepach taką Luksję, to koniecznie powąchajcie albo zaryzykujcie, wrzućcie do koszyka, bo być może i Was zachwyci. Ja pewnie wrócę do tego zapachu, bo uważam, że jest świetny. Kolejna kategoria naszych pustaków to pielęgnacja twarzy i zacznę od kremu pod oczy z marki Korres. Jest to seria Wild Rose z witaminą C i słuchajcie, to jest tak dobry krem pod oczy. Ja go dostałam od Doroty Sałatki um, po grecku z Korfu. Bardzo Ci dziękuję, kochana, bo dzięki Tobie odkryłam ten krem pod oczy i uważam, że jest rewelacyjny. Niestety nie jest tani, także będę czekała na jakąś super promocję w Sephorze, aby zakupić ponownie, bo uważam, że jest świetny. Do tego wszystkiego bardzo fajna um, pompka tutaj jest, więc higienicznie wszystko się odbywa. No rewelacja dla mnie. To był jeden z lepszych kremów pod oczy, jakie w życiu miałam. Kolejny produkt, który chcę Wam pokazać, już był chyba w projekcie Denko i to jest krem, który stosowałam, z tego co pamiętam, na noc i to jest marka Schrammek, doktor Med Christine Schrammek i z tej marki mam Vital Balm i drugi krem, który jest moją miłością, czyli Special Regulating Cream I powiem Wam szczerze, to jest naprawdę świetny krem. Do tego kremu na pewno wrócę. Nie wiem, czy do tego balsamu. Opakowanie tutaj mi się bardziej podobało, bo była pompka, ale tubka też jest ok i to, co w tubce, jest najbardziej ok, bo produkt był rewelacyjnie fajnie nawilżał um, twarz, a przy tym absolutnie nie um, obciążał, nie zatykał mi porów, nie powstawały niedoskonałości, fajnie regulował mi wydzielanie sebum. No dla mnie rewelacja, naprawdę bardzo serdecznie Wam polecam ten krem. Miałam dwa opakowania, jeden jeszcze miała moja siostra i tak samo mówiła, że jest świetny, także no na pewno wrócę do tego kremu. Zresztą ten krem był w ulubieńcach dwa tysiące dwudziestego roku. Czy to jest przypadek? Nie sądzę. W kategorii pielęgnacja twarzy został mi jeszcze jeden produkt, który mam zawinięty w mm, foliówkę, ponieważ przecięłam opakowanie, bardzo potrzebowałam resztkę, która była w środku, na niedoskonałości. To jest produkt marki Payot i ja nakładam na aktywne niedoskonałości, takie ropne, duże i świetnie mi to łagodzi, likwiduje takie stany. I tutaj mam już zużyte um, opakowanie, które okazało się już starym opakowaniem, a teraz marka Payot ten sam krem wypuściła w takiej oto tubce. Zrobię Wam zbliżenie, zdjęcie, żebyście wiedzieli, czego szukać. Moim zdaniem jest to najlepszy krem na niedoskonałości i naprawdę jak mi się coś dzieje, wyskakuje, atakuje, to nakładam miejscowo taką grubszą warstwą na noc i następnego dnia e, zmiana już jest tak mniej więcej połowę mniejsza, mniej dotkliwa, mm, czasem już kompletnie bez bólu e, jest to miejsce, także bardzo, bardzo serdecznie Wam polecam i to jest produkt, który też był w ulubieńcach dwa tysiące dwudziestego roku e, i to chyba już drugi raz, także naprawdę warto poznać. Ostatnia kategoria w dzisiejszym projekcie Denko yy, związana jest z poprzednią kategorią, czyli pielęgnacją twarzy, ale tutaj Wam pokażę różne płyny do pielęgnacji e, twarzy. Może zacznę najpierw od demakijażu, bo mam tu dwa produkty z Biodermy, yy, które są rewelacyjne. Moja miłość totalna. Bioderma Sensibio H dwa O, różowa butelka. Ja nie wiem, ile zużyłam w zeszłym roku butelek, nie zliczę tego. I najbardziej się opłaca kupować w takich dwupakach po pięćset mililitrów, czyli w sumie litr. I ostatnio mój mąż wyhaczył w Ziko promocję za czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, taki dwupak wielki. Także zrobiłam sobie zapas tych różowych Sensibio. Najlepsze płyny micelarne do demakijażu. Świetnie zmywa nawet takie rzeczy jak wodoodporny eyeliner czy tusz do rzęs. Rewelacja. Naprawdę to jest moja totalna miłość. Ja nie potrafię znaleźć zamiennika. Zresztą ja już chyba przestałam, powiem Wam szczerze, bo ten płyn micelarny jest tak dobry, że już nie szukam innego. Ale mam jeszcze drugi płyn micelarny z Biodermy, który testowałam chyba we wrześniu, z tego co pamiętam, i dostałam przy jakichś zakupach butelkę dwieście pięćdziesiąt mililitrów i powiem Wam, że ta wersja dla delikatnej skóry też jest super. Może tak dobrze nie domywa makijażu wodoodpornego, takiego mocno zaschniętego, ale jest bardzo fajny, łagodzący. Rzeczywiście mm, widziałam, że jest bardzo, bardzo delikatny i przyjemny dla skóry. Słuchajcie, ja nie wiem, co się dzieje, ale <clears throat> powoli tracę głos, dlatego musimy zmierzać już do końca dzisiejszego filmu. Kolejny produkt, który chcę Wam pokazać, to hydrolat z Nacomi. Jest to hydrolat aloesowy i powiem Wam tak, nie pachnie najpiękniej, ale to jak odświeża, nawilża, koi skórę, to jest poezja. Mam już kolejne opakowanie i w zeszłym roku chyba użyłam trzy albo cztery opakowania. Także rewelacja, na pewno będę wracać i mm, polecać dalej, bo moim zdaniem jest świetny. Mm, a do tego wszystkiego pompka, jaka tu jest, w sensie ten rozpylacz, robi taką mgiełkę. I to jest według mnie bardzo ważne, bo kiedyś miałam jakiś hydrolat, mm, który no moczył skórę, po prostu psikał taką ilość, że ja po prostu czułam się, jakbym wyszła spod prysznica. A tutaj jest taka piękna, delikatna mgiełka. Rewelacja, naprawdę świetny hydrolat. Ostatni produkt, który chciałabym Wam dzisiaj pokazać yy, i widzę, czuję i słyszę, że coraz gorzej mówię, także płynę do brzegu. Moi drodzy, to jest tonik Sorai, a raczej to jest esencja tonizująca Soraya Planet, Plant. Nie wiem, dlaczego ja mówię zawsze Planet. Nie wiem. Um, I to jest tonik, który był również w ulubieńcach zeszłego roku. Zużyłam w zeszłym roku spokojnie ze cztery butelki. Kupiłam wczoraj kolejną, bo mi się właśnie tonik kończy i uważam, że to jest jeden z najlepszych toników, jakie są na rynku. Świetnie łagodzi, odświeża. Także ja Wam bardzo serdecznie polecam i sama będę nadal kupować, także myślę, że w kolejnych projektach Denko zobaczycie również mm, opakowanie po emulsji tonizującej z Sorai, bo jest rewelacyjna. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy projekt Denko. Jak słyszycie, ja już ostatkiem sił mówię, także kończę um, i muszę zamilknąć, z czego będzie zadowolony mój mąż. Um, ale na szczęście szybko się regeneruje i zaraz będę mogła znów gadać, co niemiara. Chciałabym, żebyście wy też pogadali do mnie, tylko w komentarzach. Koniecznie napiszcie o waszych pustakach, co polecacie albo co kompletnie odradzacie, co ostatnio kupiliście na przykład pod prysznic albo do pielęgnacji twarzy, kolorówkę jaką, którą wykończyliście i macie już swoje pełne zdanie na temat tego produktu. Czekam na wasze rekomendacje albo kompletne odradzenie jakichś produktów. Koniecznie napiszcie mi to wszystko w komentarzach. Trzymajcie się ciepło, widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. <clears throat> No i dajcie znać, czy w okularach jest ok. Mam nadzieję, że to Wam nie przeszkadza. Tyle. Bujaki. Pa, pa.